Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i w Escape from Tarkov znowu namieszał. Mamy event, duży patch, no i wiele informacji, jeśli chodzi o Streets i nadchodzący wipe. Tak, wszyscy w tym okresie zaczynają pytać, kiedy wipe, kiedy wipe, kiedy wipe, ciągle na streamie. Ale zacznijmy od początku. W sobotę zostaliśmy uraczeni eventem oraz tą właśnie krótką historią Rudego. Ryży znowu namieszał i tak jak widzicie na obrazku, kontynuacja jest to z poprzedniego eventu, gdzie sanitar był na customach, był 100% spełniony tam, zawsze się pojawiał, można było go farmić. No i dostaliśmy tą notkę, gdzie Rudy mówi: ok, dzięki, że mi pomogliście, a ja dostałem się do pokoju sanitara. No i teraz widzimy, że w tym pokoju sanitara właśnie Rudy troszeczkę namieszał, stłukł flaszkę, co jest karygodne, także flacha pękła, niestety nie w ten sposób, jaki byśmy chcieli, i były tam jakieś duszące opary. Rudy padł nieprzytomny. Zobaczymy, co się dalej stanie z Rudym, no i o tym też za chwilę. Natomiast jakie to miało ramifikacje w grze? Każdy gracz oraz scav pojawiał się ze statusem mega buffu, 20 do siły, 20 do endurance, no po prostu siła podnoszenia wszystkiego, udźwig. Byliśmy jak super żołnierze. Mało tego, tak jakbyśmy mieli cały czas zaaplikowany propital, nawet coś mocniejszego niż propital, cały czas nas to leczyło. Jeśli tylko otrzymaliśmy obrażenia, cały czas nas to topowało. I tak samo było ze staminą. Stamina się regenerowała bardzo szybko, można było na sprincie przemierzać bardzo duże odległości. Wszystko ma swoje wady, zalety. Niestety również był dodany debuff, który sprawiał, że otrzymywane obrażenia od szyi w dół, czyli całe ciało, rączki, nóżki, 99% więcej obrażeń. Większość graczy, jak tylko zobaczyło ten zestaw, po prostu przestało grać, bo tyle obrażeń dostanę w kolano od skawa i już po mnie. I rzeczywiście tak było, ale znowu z tym buffem, który dość mocno kontrował to, no ja w stanie byłem oczywiście ginąć bardzo szybko, co jest normalne w Escape from Tarkov, ale również często otrzymywałem obrażenia i byłem w stanie po prostu schować się od walki, nawet z innym playerem, i bardzo szybko się topowałem. Zresztą rozgrywaliśmy turniej w takich okolicznościach, no nie były to idealne warunki, ale widać, że gracze sobie z tym elegancko poradzili. Dość dziwnie wprowadzony w sobotę, prawda, w ostatniej chwili tak naprawdę od południa, także no, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Zazwyczaj jest to jakoś wprowadzane na weekend, żeby trwało ten piątek, sobota, niedziela i jeszcze tam czasem trochę dalej. Natomiast bam, teraz tutaj w poniedziałek mamy od razu ogromny patch, ogromny patch, proszę Państwa, i oczywiście wstrzymałem się trochę z wypuszczeniem tego wideo, chociaż jeszcze nie mamy dostępnej gry w momencie, kiedy to nagrywam. To ogromny patch, 4 godziny, gra będzie niedostępna. Zazwyczaj, kiedy jest coś takiego wprowadzane, ludzie zaczynają myśleć, Wipe! I spokojnie do tego podchodzę, bo jakby obserwuję te wszystkie cykle dość regularnie, więc zaraz przejdziemy do wipe'u, ok? Ale jeśli o ten cały ogromny patch chodzi, to zdecydowanie pierwsze, co pomyślałem, to wprowadzenie i wgranie już jakichś tam rzeczy, które będą nas przygotowywały na te pre-wipe'owe eventy, także zdecydowanie tak było w przeszłości, prawda? I mamy to zagęszczenie eventów, to co przy wipe'ie jest naturalne, prawda? No i ten właśnie, z którym mamy do czynienia, to wydarzenie, taki buff i taki debuff, który dość mocno wichruje rozgrywkę, rzeczywiście przyczynia się bardziej do tego, że coś zaraz się wydarzy. Mało tego, w poprzednich wywiadach Nikita mówił o wielu rzeczach. Mnie głównie interesuje Streets of Tarkov, do tego też zaraz przejdziemy, ale słuchajcie, powtórzę kilka drobnych informacji oczywiście z podcastu Shiny i daję link Shiny w opisie do tego podcastu, ponieważ dziewczyna zrobiła super robotę, również polski Sherpa, także zna dobrze język rosyjski, przetłumaczyła nam cały godzinny podcast z Nikitą, jaki prowadzi z Dziewoszki, także naprawdę, naprawdę zejrzyjcie tam i dajcie Ninie trochę miłości. Tagard Gang w komentarzach, bardzo bym wam o to pewne informacje o Streets i bardzo dużo innych ciekawych informacji, ale ja skupię się na tym oczywiście, wyłapując również te informacje, które ja zbieram i połączę to w jedną całość. Otóż okazało się, że ten patch, który właśnie się wgrywa w momencie, kiedy nagrywam, to jest patch, który łączy jakby serwery. Chodzi o to, że już nie będziemy mogli wybrać, czy chcemy grać na serwerze polskim i tak dalej. Po prostu mamy regiony, więc mamy Europe East, Central i tak dalej. Po prostu te wszystkie serwery są połączone w jakby taką paczkę regionalną, gdzie jesteś po prostu do niej przypisany. Tak, także z tego, co widziałem w tym momencie, to jest kilka takich regionów, również Ameryki są jakby skondensowane, nie można już wybrać New York, już nie jest to podzielone miastami, tylko mamy po prostu region. I tutaj wybuchła oczywiście burza kontrowersji wokół tego patcha. Po prostu ludzie się na to rzucili. Straszny pomysł, teraz będzie mnie rzucało na serwer z cheaterami. Weterani z Tarkowa, bo zawsze jak robię te wideo, staram się najpierw zobaczyć, co się dzieje w naszej społeczności i wszyscy weterani, tutaj nie mam na myśli siebie, tylko mam na myśli takie grube ryby, które i też opinie są podzielone, ale większość jednak mówi, że to dobra zmiana, ponieważ słuchajcie, nie jesteśmy zalokowani, jeśli jesteśmy w Europie, nie jesteśmy przypisani, z tego co widziałem w launcherze, do tego regionu i nie możemy grać na żadnych innych serwerach. Możemy wybrać inne, niektóre miałem rzeczywiście wyszarzone, ale to była Afryka, jakaś daleka Ameryka, Oceania i tak te regiony, na których no normalnie nie gramy, no bo ping jest za wysoki, prawda?
Natomiast wiele, wiele właśnie osób, które gra w Escape from Tarkov, gra zawodowo, że tak powiem, po prostu to są to regularni streamerzy Escape from Tarkov, bardzo gorąco przyjęli tę zmianę i traktują ją jako coś dobrego. No i tutaj ja zawsze, mimo że tak bardzo kocham i że pasją Escape from Tarkov, no to muszę spojrzeć na to obiektywnie, prawda? No w tym momencie wszystko to mamy zgrupowane, wszystkie serwery mamy wrzucone do jednego wora regionalnego oczywiście. Także na przykład będzie to prawdopodobnie serwery z naszego rejonu, Polska, Czechy, Słowacja, będą w tym jednym Europe East, prawda? Więc w momencie, kiedy ja na przykład lubiłem grać w poprzednich wipe'ach na czeskim serwerze, ale słowacki i polski mi nie odpowiadał, mogłem odznaczyć polski i słowacki, natomiast mieć cały czas czeski zaznaczony. W tym momencie nie mamy takiej opcji, po prostu musimy wybrać to regionami. Europe East i tak dalej, i tak dalej. Więc co to znaczy dla nas? Tak naprawdę musimy przekonać się na własnej skórze, kiedy zmiana już wejdzie w życie i będziemy mogli to wypróbować właśnie sami. A to dlatego, że jest tutaj dużo plusów i minusów. Zacznę prezentując to jako minus. Widziałem falę negatywnych komentarzy. O, teraz nie mam po prostu żadnej możliwości od ucieczki, od cheaterów, którzy będą razem ze mną w lobby, co jakby, jeśli się zastanowicie, te same restrykcje są nałożone również na tych cheaterów. Oni też są regionalnie zamknięci, często ograniczani pingami. Mało tego, dużo, dużo lepiej można oczywiście kontrolować ten przepływ graczy, że na przykład, no dobra, ten z Europy próbuje się dostać tutaj, wszystko to jest dużo lepiej, wydaje mi się, do namierzenia, zwłaszcza jeśli chodzi o te osoby, które z końca świata łączą się na innym serwerze tylko po to, aby wykorzystać te desynki i ping abuse, który za tym idzie. Także wydaje mi się, że te wszystkie miauczenia i jęczenia w internecie po prostu poczekajmy i zidentyfikujmy to sami, skorygujmy to sami, ale z tego, co widziałem, nie mam żadnego problemu, żeby zaznaczyć na przykład dla siebie Amerykę. Oczywiście tą, którą jest bliżej, te serwery, które kiedyś były tam, New York i tak dalej, będą złączone w jeden package tak naprawdę i nie będziemy już mieć kontroli nad tym, jakie serwery wybieramy. Oczywiście jest to bardzo dobre, jeśli chodzi o całą rozgrywkę Escape from Tarkov, ponieważ no już nie wiesz, jest to zaskoczenie, gdzie jesteś, na jakim serwerze, z kim grasz. Jest to bardziej randomowe, mniej przewidywalne. Z drugiej strony, no tutaj również muszę się troszeczkę zgodzić z tymi głosami, które nie były z tą zmianą tak naprawdę zadowolone.
ponieważ no, może się też tak trafić i wiele osób też tak robiło, że miało ciężki dzień i chciało po prostu pograć w Escape from Tarkov, ale pograć na tak zwanym chillu, jeśli można tak powiedzieć, że w Escape from Tarkov można pograć na chillu, ale po prostu chcieli włączyć sobie jakiś serwer, który zidentyfikowali, że jest opustoszały, że jest to serwer po prostu nieuczęszczany przez graczy i chcieli sobie pochodzić i pofarmić przedmioty. Z trzeciej strony, bo to zawsze jest tak, wiele osób, które robiło RMT, również wybierało prawdopodobnie takie serwery, żeby znaleźć jakiś loot, używali jeszcze, no nie wiem, słuchajcie, musimy przekonać się sami, dlatego możecie dać w komentarzach znać, co wy myślicie o tej zmianie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o esencję Escape from Tarkov, że nie będzie wiadomo, gdzie jesteś tak naprawdę, tylko i wyłącznie, że jesteś w tym rejonie europejskim, nie robi wielkiego znaczenia, zwłaszcza że możesz włączyć sobie wszystkie inne rejony, tylko nie możesz wybrać poszczególnych serwerów. Oczywiście wszyscy powiedzą zaraz, że cięcie kosztów i być może też to jest problem i też to jest właśnie powód, dla którego ta zmiana była wprowadzona. No i wszyscy myśleli, że to jest właśnie wipe, tutaj już zaczęło się w internecie, taki duży patch i w ogóle event, taki event hardkorowy, że tutaj tyle damage'a, wipe, okej, spokojnie. Wiemy, kiedy będzie wipe. W czwartek, czyli nie wiemy nic. Powtarzam to jeszcze raz, nie wiemy, kiedy będzie wipe. Nikita powiedział kilkukrotnie, wipe? Nie. Nie wiemy, nie powiem wam, możemy się tylko domyślać my jako player base i wykorzystać te informacje, które znamy z przeszłości, wiemy, jak to wyglądało w tym cyklu, wiemy, możemy to zacząć analizować, ale moim zdaniem nie ma sensu. Po prostu jest kilka wskazówek i właśnie tutaj ten cały podcast u Shiny, serdecznie zapraszam, obejrzyjcie go. Dziewczyna zrobiła naprawdę świetną robotę i bezpośrednio rozmawiała z Nikitą, to też jest, wiecie, zupełnie inna informacja i Nikita nie musiał się wysilać w innym języku, tylko w swoim rodzimym też odpowiadał na pytania. Także super sprawa, sprawdźcie jej podcast. Zacznijmy od tych informacji, które z innych podcastów, czy też interview z Nikitą, wywiadów ja wyekstraktowałem. Otóż Nikita, i dlatego wszystko trzeba brać z dystansem. Nikita powiedział, że jeszcze w tym roku zagramy w Streets of Tarkov. Dlatego też Shina zadawała bardzo dużo pytań o Streets of Tarkov. Ja tylko troszeczkę tutaj dotknę to, co już praktycznie wiemy. Jeszcze raz sprawdźcie Shinę. Po prostu wygadał się trochę, że jakby następny duży patch, bla, bla, bla i tak dalej, ale będzie to Escape from Tarkov, Streets of Tarkov oczywiście, już mi się miesza. Streets of Tarkov po prostu będzie wprowadzone w następnym patchu. Zagramy w kilku wcześniejszych wywiadach, że zwłaszcza z Pestilim, że Streets of Tarkov jeszcze będą w tym roku, pierwsza iteracja i to wszystko praktycznie co mówił. I właśnie tam u Shiny troszeczkę więcej macie informacji, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, ten duży patch, który ma właśnie wprowadzić prawdopodobnie Streets of Tarkov. No i kiedy miałby być, jak nie jeszcze w tym roku, skoro Streets of Tarkov jest mapą, tutaj informację 3 lata tworzoną i gotową praktycznie, tylko że te wszystkie poszczególne rzeczy dopracowują, jeśli chodzi o poszczególne części, dlatego my również dostaniemy pierwszą iterację. Musimy pamiętać, że wizja Nikity jest dość obszerna i ambitna. Chociażby tutaj zacytuję z tego tłumaczenia Shiny, wokół jednego budynku na Streetsach ma być około 15 skawów. To jest ogromna liczba, to jest ogromny prawdopodobnie budynek. Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w praniu. Mało tego, mówi tam o tych wszystkich, bo już widzę te komentarze, o ta 10 FPS-ów. Mówi o nowej technologii optymalizacyjnej, która również później będzie wprowadzona na inne mapy, także prawdopodobnie można myśleć o tych nowej technologii, o nowym silniku, o czym nie słyszeliśmy ostatnio zbyt wiele. Natomiast no, jeśli chodzi o ten wipe, słuchajcie, nie wiemy, kiedy będzie wipe i nigdy się nie dowiemy. Po prostu zbliżamy się do tego czasu, kiedy historycznie zazwyczaj dzieje się wipe. Jest to takie cykliczne i dość naturalne, więc teraz naturalnie w grudniu oczekiwalibyśmy tego wipe'a. Natomiast właśnie jak wszedł ten duży patch o serwerach, o których wam mówiłem, po prostu ludzie oszaleli w internecie i mówili, wow, to jest to, to już teraz, wow, to już szybciej, bo też były spekulacje, że ten wipe może nastąpić trochę szybciej. Moim zdaniem jednak ten event to są podwaliny do nie tylko wprowadzenia tych zmian, jeśli chodzi o regionalizację serwerów, również jest wgrywany jakiś event, który będzie właśnie podwalinami do późniejszej czystki. Następny major patch, duży patch, to będzie wipe, ok? Czyli jeśli zobaczycie coś podobnego, takiego jak teraz, że gra jest niedostępna przez 4 godziny albo więcej, to prawdopodobnie będzie to wipe, tylko że wtedy na Twitterze i zawsze, kiedy informują o tych update'ach, zawsze mówią, zaczęła się instalacja numerek, z tym patchem również będzie wipe. I zazwyczaj jest to 2 dni przed tym, jak jest to zaimplementowane, dlatego wszelkie dyskusje kiedy, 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 kiedy i pytania nie mają sensu, po prostu nie dostaniemy konkretnej daty. Kropka. Natomiast biorąc pod uwagę to, że w wywiadach Nikita stwierdził, słuchajcie, następny duży patch to będzie wipe i to nie jest duży patch, bo nie mieliśmy po prostu tych cyferek i tego właśnie, tej formułki, że z tym patchem będzie wipe, co jest dość standardowe już teraz dla BSG. Następny ogromny patch Content patch, to będzie wipe. I teraz tutaj jakby Nikita, druga informacja, o której mówił, że Streets zagramy jeszcze w tym roku. No dla mnie te dwie informacje, jeśli weźmiemy je do siebie, to jest to jednoznaczne, że w tym roku będzie duży patch, który wprowadzi nam Streets pierwszą iterację i oczywiście wiąże się z tym wipe. Oczywiście mamy cały czas wprowadzane eventy, lore i jeszcze więcej związanego z Rudym i z jego losami i to, co się dzieje w grze. Coraz częściej pojawiają się informacje o Streets. Streets jest bardzo oczekiwaną mapą, wiadomo, że te screenshoty pojawiają się od tylu już lat. Natomiast to, co jest ważne, to to, że dużo częściej studio mówi o tym. Chociaż nie mówi wiele w ostatnich okolicznościach niestety, to jednak pojawiają się te informacje i właśnie coraz częściej i chętniej mówiono o Streets. I właśnie tutaj odsyłam was do Shiny, ponieważ tam macie naprawdę masę informacji. Ja po prostu nie będę się tutaj powtarzał. Po prostu Nikita powiedział, ile będzie graczy, jak to będzie wyglądało od strony technicznej. No a w tym interwiu wcześniejszym z Pestilim w tym roku jeszcze zagramy w Streets. Także zdecydowanie, jeśli mapa już była gotowa od jakiegoś czasu, co też przewijało się w wywiadach i podcastach od miesięcy, po prostu mierzą w tę optymalizację, co wiecie jak to jest, tak? Natomiast być może właśnie chodzi o dostarczenie tej optymalizacji, żeby te FPS-y były na dobrym poziomie, zwłaszcza jeśli obejrzycie materiał Shiny, będziecie wiedzieć, że studio pracuje nad nowym systemem tej optymalizacji, także no, cóż więcej, wipe soon TM, naprawdę soon. Jakie eventy będą nas czekać w przyszłości, zobaczymy. Jedno jest pewne, wipe jest coraz bliżej. Kiedy? Nigdy nie będziemy wiedzieć dokładnie, nie znamy tej daty, po prostu dowiemy się, będzie to niespodzianka. Spekulacje, nie chcę już spekulować, moim zdaniem z tym wszystkim, co robią, szykują się na to. Pamiętamy, jakie problemy były z serwerami, więc być może ta optymalizacja tych serwerów również, nie wiem, czy cięcie, nie wiem, dajcie mi znać, co o tym myślicie, jest skierowane w to, żeby później zapobiec tym oto problemom z serwerami. Także pamiętajcie, że jeśli coś się wydarzy, jakieś najnowsze rzeczy wypłyną na wierzch, najlepszym miejscem, żeby mnie znaleźć, to jest na żywo na Twitch TV, Tagard oczywiście. I tam często streamuję na żywo, mam z wami kontakt, więc możecie o coś zapytać, możecie o coś podpytać. Zapraszam was serdecznie. Jak zwykle, jak materiał się podobał, polub ten materiał, subskrybuj kanał, wpadaj na Twitch. To? Nie, to tylko głosy w mojej głowie. Do następnego.